Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Drogich radiosłuchaczy Radia Maryja i widzów Telewizji Trwam, wita z Krakowa Piotr Guzdek w cotygodniowej audycji Tygodnika Rodzin Katolickich Źródło. Drodzy Państwo, pragnę Państwu zaprezentować najnowszy numer naszego tygodnika przygotowany na drugą niedzielę września. We wrześniu Pan Jezus objawił świętej siostrze Faustynie koronkę do Bożego Miłosierdzia. We wrześniu przypadają także doroczne obchody wybuchu drugiej wojny światowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku we wszystkich domach Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia i w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach sprawowane są specjalne nabożeństwa ku czci Bożego Miłosierdzia na wzór nabożeństw czerwcowych, majowych czy październikowych. W najnowszym numerze naszego tygodnika zapraszam Państwa do lektury artykułu zatytułowanego Ku czci Miłosierdzia Bożego, omawiającego te wrześniowe nabożeństwa poświęcone Bożemu Miłosierdziu. Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach wespół ze Stowarzyszeniem Apostołów Bożego Miłosierdzia Faustinum zaprasza wszystkich kapłanów do udziału w rekolekcjach kapłańskich, które odbędą się w Łagiewnickim Sanktuarium w dniach od osiemnastego do dwudziestego drugiego listopada bieżącego roku. Hasłem rekolekcji są słowa kapłani, świadkowie miłosierdzia. Te rekolekcje poprowadzi biblista ksiądz profesor Stanisław Witkowski z Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. W najnowszym numerze naszego tygodnika wszyscy kapłani mogą odnaleźć szczegółowe informacje na temat tych rekolekcji kapłańskich. Zapraszamy do lektury. Drodzy Państwo, organizatorzy Wielkiej Pokuty i Różańca do Granic z Fundacji Solo Dios Basta przygotowują ogólnopolską akcję modlitewną Polska pod Krzyżem. To spotkanie modlitewne odbędzie się w sobotę czternastego września na lotnisku Kruszyn pod Włocławkiem. Tę inicjatywę pastoralną wspiera ksiądz biskup Wiesław Mering, ordynariusz diecezji włocławskiej, który zaprasza wszystkich do uczestnictwa w tym wydarzeniu modlitewnym. W najnowszym numerze naszego tygodnika odnajdą Państwo artykuł zatytułowany Polska pod Krzyżem, przedstawiający okoliczności zawiązania tej akcji modlitewnej, jej założenia programowe, a także plan przebiegu. Zapraszam do lektury. Drodzy Państwo, w sobotę czternastego września odbędzie się również czuwanie modlitewne ekspiacyjne za grzechy dzieciobójstwa w Bazylice Miłosierdzia Bożego w Krakowie Łagiewnikach. Podczas tego spotkania modlitewnego osoby zainteresowane będą mogły podjąć duchową adopcję dziecka poczętego. Comiesięczne spotkania obrońców życia w Bazylice Łagiewnickiej są inicjatywą ProLife Duszpasterstwa Rodzin Archidiecezji Krakowskiej. W najnowszym numerze naszego tygodnika Państwo odnajdą szczegółowy plan wrześniowego spotkania obrońców życia w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Zapraszam do lektury.
Drodzy Państwo, z racji święta Podwyższenia Krzyża Świętego, ojcowie cystersi Sanktuarium Krzyża w Krakowie Mogile zapraszają na doroczne uroczystości odpustowe. W tym roku te uroczystości będą trwały od piątku trzynastego września do soboty dwudziestego pierwszego września. W sposób szczególny będzie wspominana czterdziesta rocznica pielgrzymki Jana Pawła drugiego do Sanktuarium Krzyża Świętego w Mogile w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. W najnowszym numerze naszego tygodnika Państwo odnajdą szczegółowy przebieg uroczystości odpustowych w Sanktuarium Krzyża Świętego w Mogile. Zapraszam do lektury. Drodzy Państwo, przed ponad pięćdziesięciu laty kardynał Karol Wojtyła nałożył papieskie korony na liczne łaskami słynące obrazy i figury Matki Najświętszej sanktuariów maryjnych archidiecezji krakowskiej. Dokonał tego z okazji Milenium Chrztu Polski. W tamtym czasie został ukoronowany obraz Matki Bożej Rychwałdzkiej, figura Matki Bożej Ludźmierskiej, Matki Bożej Świętojańskiej, Matki Bożej Częstochowskiej z Bazyliki Mariackiej w Krakowie, a także obraz Matki Bożej Pani Ziemi Myślenickiej. dwudziestego czwartego sierpnia w sobotę na Rynku Myślenickim odbywały się uroczystości jubileuszu pięćdziesięciolecia koronacji obrazu Matki Bożej Pani Ziemi Myślenickiej. W tych uroczystościach wziął udział nuncjusz apostolski w Polsce ksiądz arcybiskup Salvatore Pennacchio, a także arcybiskup Marek Jędraszewski, który wygłosił okolicznościową homilię. W tej homilii nawiązał do kazania wygłoszonego przed pięćdziesięciu laty przez kardynała Karola Wojtyłę. W najnowszym numerze naszego tygodnika polecam Państwu obszerną relację z tego wydarzenia przygotowaną dla Państwa przez redaktor Bożenę Weber. Zapraszam do lektury. Rodzinie Radia Maryja polecam najnowszy dodatek w naszej rodzinie adresowany do słuchaczy Radia Maryja i widzów telewizji Trwam. Kończąc nasze spotkanie z Tygodnikiem Rodzin Katolickich Źródło, pragnę Państwu rekomendować najnowszy numer naszego tygodnika. Wszystkie artykuły, które przygotowaliśmy dla Państwa na najbliższą niedzielę. Żegna się z Państwem Piotr Guzdek z Krakowa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.